Kanał YouTube Ku Bogu oraz wydawnictwo AA z Krakowa przedstawiają książkę Francesco Luna pod tytułem Przewodnik dla tych, którzy nie lubią się modlić. Część ósma. Poszukiwanie Boga. Skarb. W swoim nauczaniu Jezus często posługiwał się przypowieściami i porównaniami, aby uczniowie mogli lepiej go zrozumieć. Ewangelia pełna jest słów, których wypowiadanie wypełnia Bożą jasnością. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Słowa Pana są bardzo jasne. Nie ma po co zbierać skarbów, bogactw ani zaszczytów. Warto gromadzić te dobra, które mogą doprowadzić nas do prawdziwego szczęścia już tu na ziemi, a później w niebie. Najcenniejszym skarbem jest Bóg. Nie można go porównać z żadną istniejącą rzeczą. Bogactwa się kończą, zdrowie można stracić, piękno przemija. Tylko Bóg nigdy nie zawodzi. Przekonanie, że często myślimy o Bogu, powinno być zweryfikowane przez głębokie zastanowienie się nad naszym życiem, żeby czasem nie było inaczej niż myślimy. Jeśli Pan mówi, że tam, gdzie jest nasz skarb, tam też jest i nasze serce, to powinniśmy zastanowić się, gdzie mamy serce, bo tam też odnajdziemy nasz skarb. Gdzie jest nasze serce? Nasuwające się odpowiedzi są przygnębiające. Jedni umieścili je w spektaklu, na który zamierzają pójść, inni w osiągnięciu sukcesu w pracy lub w swoim środowisku. Jeden zatapia całą swą uwagę w tym, kiedy założy nowo kupione ubranie, a inny w myślach o nowym zegarku, książce albo samochodzie. Odpowiedzi na podstawowe pytanie jest bez liku. Wszystko zależy od indywidualnych upodobań.
Ilu jest więc takich, którzy serca mają skierowane ku Bogu? Ile ludzi, żyjąc wiarą, na pierwszym miejscu stawia Boga, a później, w ostatniej kolejności, swoje osobiste ambicje? Pewnego razu zasłyszałem następujące zdanie. Ostatnio bardziej troszczyłem się o siebie niż o Boga. Nie pierwszy raz te słowa do mnie dotarły, a mimo to wywarły na mnie ogromne wrażenie. Z pewnością zgodnie z ideałem każdego człowieka Bóg zajmuje w jego życiu pierwsze miejsce, lecz czy realia codziennego życia to potwierdzają? Co zaprząta moje myśli? W czym pokładam nadzieję? Jakim zajęciom poświęcam najlepsze momenty życia? Ile razy zatrzymuję się choć na chwilę, żeby Bogu oddać moją pracę, moje radości i przeciwności, które napotykam? Ile razy wznoszę moje serce ku Bogu, by składać Mu dzięki? Nie znam odpowiedzi na te i podobne pytania, które mogą się nasunąć, lecz jeśli by spisać je na kartce, może okazać się, że odpowiadając na nie czarno na białym, ujrzymy ze smutkiem, że wbrew przeświadczeniu o wierności nasze myśli skierowane są ku innym skarbom, nie mającym nic wspólnego z tymi, które poleca nam gromadzić Jezus. Wielką szkodą byłoby nie pojąć, jak wielkie znaczenie ma wypełnianie Chrystusowej nauki. Zastępowanie często usprawiedliwianiem się, mimo wszystko nie jestem dla Niego aż tak niedobry. Nie ma w tym za grosz prawdy, szczególnie jeśli w codziennym życiu nie szukamy Go nieustannie, usiłując pogodzić egoizm z wypełnianiem woli Bożej. W dalszej części tekstu sam Pan karci nas słowami, nad którymi powinniśmy zastanowić się dużo częściej. Nikt nie może dwóm panom służyć, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi. Współuczestnictwo. Niektórzy trwają w przekonaniu, że od momentu, w którym Pan powiedział: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga, życie stało się dużo łatwiejsze. Wystarczy zachowywać w życiu odrobinę miłosierdzia, a pozostały czas zupełnie spokojnie można poświęcić na to, co tylko się zechce.
Niestety, taka interpretacja słów Pana jest całkowicie omylna. Jezus nie pragnie bowiem przekazać nam, że jeśli już raz spełnimy konkretny uczynek miłosierdzia, damy jałmużnę, zapanujemy nad szemraniem, pomodlimy się przez chwilę, bądź od czasu do czasu pójdziemy do spowiedzi i tym podobne, to resztę czasu możemy poświęcić wyłącznie na nasze osobiste zajęcia, jakby był to czas wolny od spraw związanych z Bogiem. My, dzieci Boże, jesteśmy nimi zawsze i dlatego w żadnym momencie, w żadnej godzinie ani w żadnym dniu nie jesteśmy zwolnieni z zaangażowania wynikającego z miłości Bożej. Nawet jeśli narzuca się przekonanie, że Bogu oddaliśmy już to, co należy do Boga, a teraz pora na oddawanie tego, co należy do Cezara, który jest uosobieniem egoizmu, lenistwa i wygodnictwa. Takie myślenie to pomyłka. Matka zawsze zajmuje się swoimi dziećmi z bardzo prostej przyczyny. Od miłości nie ma wakacji. Co dobrego można by myśleć o kobiecie ograniczającej się do wypełniania podstawowych obowiązków wobec dzieci? Zawiezie je do szkoły, doprowadzi je do porządku, a później, poświęciwszy im kilka godzin, zapomni o nich. Jak można uznać za zakochanych ludzi, którzy pamiętają o wzajemnej miłości tylko wtedy, kiedy się widzą? Miłość istnieje poza czasem. Albo kocha się zawsze, albo nieprawdą jest, że kochamy. Podobnie w przypadku Pana Boga. Albo kochamy Go zawsze, bez przerwy, albo tę miłość należy poddać pod wątpliwość. Kiedy wreszcie zechcemy pojąć tę prostą prawdę, która może uczynić nas tak szczęśliwymi. Czyż istnieje bowiem coś piękniejszego od współuczestnictwa Pana Boga w naszej codzienności, w naszej pracy, w naszym wolnym czasie, a wreszcie w całym naszym życiu? Łopata. Andaluzyjczycy cieszą się sławą leni. Nie wiem, na jakiej podstawie wytworzyło się przekonanie, że każdy lub prawie każdy, kto stamtąd pochodzi, urodził się zmęczony. Nie warto jednak zatrzymywać się nad tym stereotypem, gdyż w rzeczywistości lenie są wszędzie. Przejdźmy jednak do kwestii, która dotyczy nas bezpośrednio. Otóż był sobie pewien leniwy chłopak, który pochodził z Sewilli. Był bardzo serdeczny, sympatyczny i znany wszystkim w okolicy. Wyróżniał się jednak tym, że nie miał za grosz zamiłowania do pracy. Z wysiłkiem zdał maturę i zakończywszy edukację, zajął się przebywaniem w swoim domu.
Jego bracia i siostry powoli układali sobie życie, a on stale, wiernie trwał w domu rodziców. Gdy wychodziła za mąż jego najmłodsza siostra, ostatnia, która poza nim została jeszcze w domu, pojawiło się pytanie, co będzie z naszym bohaterem. Otóż najmłodsza siostra wychodziła za mąż za inżyniera z Bilbao, który zadeklarował się pomóc w rozwiązaniu kłopotu. Wspólnie postanowili, że poszukają dla chłopaka pracy dostosowanej do jego stylu życia. Jako że nie był przyzwyczajony do wysiłku, zaproponowali mu pracę z Amerykanami w bazie powietrznej usytuowanej w okolicach ich rodzinnego miasta. Wyjaśnili mu, że nie ma żadnego powodu do obaw, ponieważ miejsce jest zmodernizowane i prawie wszystkie prace wykonuje się przy pomocy automatycznych maszyn. Naciska się jeden guzik i maszyna kopie. Naciska się kolejny i wysypuje piach. Wobec takiej argumentacji nasz bohater poczuł się zmuszony pójść do pracy, aby nareszcie zostać kimś. Kupili mu bilet. Wsadzili do pociągu i polecili zapytać o majstra, który miał już na niego czekać w zakładzie. Gdy dotarł na miejsce, zgłosił się do kierownika robót, który wręczył mu łopatę. Nasz przyjaciel obejrzał ją z góry na dół i stwierdziwszy, że nie widzi żadnego mechanizmu, zapytał robotnika, który stał najbliżej: Panie, pokaż pan, jak to się podłącza. Są tacy, którzy myślą, że w obecność Boga wchodzi się jak poprzez wciśnięcie guzika. Zupełnie tak, jakby trzeba było tylko pojąć pewne rzeczy, a reszta zrealizuje się sama. Rzeczywistość jest jednak zupełnie inna. Potrzeba współpracy z łaską Bożą, która przejawia się w osobiście podejmowanym wysiłku, mającym na celu nawiązanie tej współpracy. Rzeczywiście, łaska Boża może uczynić wszystko, lecz prawdą jest także, że chrześcijanin jest zobowiązany do odpowiedzi na nią poprzez osobistą walkę, mającą sprawić, żebyśmy robili co tylko w naszej mocy, aby dać oczekiwaną odpowiedź. I nie myślmy, że ta odpowiedź wiele wymaga, gdyż mowa tu o czymś, co jest osiągalne dla każdej duszy. Nikomu nie wydaje się przesadą ośmiogodzinny dzień pracy. Nie jeden musi pracować nawet 10, 12 lub jeszcze więcej godzin, a mimo tego nie uważa się za herosa. Musi iść do biura, do gabinetu lub do warsztatu i spędzić tam narzucony czas po to, aby przeżyć. Matka, która cały dzień opiekuje się rodziną, też nie uważa się za bohaterkę.
A jednak wydaje się tak trudne osiągnąć i nieprzerwanie przebywać w obecności Boga w ciągu całego dnia, a wysiłki, których musimy się podjąć, wydają się przekraczać nasze możliwości. Lecz podobnie jak nie ma nic z heroizmu w codziennej pracy, tak nie ma go w trosce o wzbudzenie tej Bożej obecności, która ma wypełniać nasze serca, wlewając w nie radość z życia tu na ziemi, które jest zapowiedzią uczestnictwa radości niebiańskiej. Reakcja nadzorcy. Nasza opowieść o Andaluzyjczyku dobiega końca tam, gdzie ją zostawiliśmy, lecz można założyć, że nadzorca, pracowity Andaluzyjczyk, wcisnął chłopakowi łopatę w ręce, mówiąc: tu się to podłącza. Do roboty się weź, jak chcesz coś zarobić. Teraz przypada nasza kolej na pracę wcielającą w życie słowa, które padły wcześniej. Przecież utrzymanie Bożej obecności w ciągu dnia wcale nie jest takie trudne. Jednak nie jeden powie: mówi się, że to takie proste, a później okazuje się, że jednak nie za bardzo. Gdyby pan wiedział, ile ja mam obowiązków, sądzę, że zabrakłoby panu odwagi, żeby mi dokładać jeszcze myślenie o Bogu. Mam dość problemów, żeby dodatkowo komplikować sobie życie. Ci, którzy tak mówią, nie są świadomi bezpodstawności tego typu argumentacji. Krąży historia o pewnym dyrektorze dużej firmy, który chcąc poprosić kogoś o przypomnienie jakiejś sprawy, szedł zawsze do człowieka odpowiedzialnego za kadry w fabryce i pytał o najbardziej zajętego pracownika. Gdy przedstawiano mu poszukiwanego człowieka, to właśnie jemu dyrektor powierzał zadanie przypomnienia sobie następnego dnia o tej ważnej sprawie, której pod żadnym pozorem nie powinien zapomnieć. W istocie ten sposób postępowania dyktowany był przez pewien bardzo mocny argument. Otóż na osoby zatroskane o solidne wykonywanie swojej pracy i zajęte licznymi obowiązkami można liczyć dlatego, że będą one zdolne zapamiętać dodatkową ważną sprawę, trwając stale w napięciu koniecznym do poczucia odpowiedzialności za to, co należy wykonać. Podobne doświadczenie przeżywa wiele dusz mających zwyczaj spełniać uczynki miłosierdzia w ciągu dnia. Najtrudniej jest zaplanować czynności w niedzielę, czyli w dzień, w który zazwyczaj mamy najwięcej czasu. Przyczyna jest niezwykle prosta. Otóż wolni od napięcia towarzyszącego pracy zapominamy o różnych sprawach. Wbrew pozorom to właśnie zajętej osobie najlepiej powierzać troskę o bliźnich, za to leniwych ludzi, nigdy nie mających nic do roboty, nie warto też o nic prosić.
Jako że dysponują dużą ilością czasu, najczęściej myślą sobie: wezmę się za to później, co w efekcie zawsze lub prawie zawsze kończy się tym, że wcale tego nie robią. Zapada noc, a w nocy trzeba przecież odpocząć. I kładą się z myślą: wezmę się za to jutro. Ich życie przeradza się w jedno wielkie jutro, które nigdy nie nadchodzi. Jeśli zakłada się, że obecność, wspomnienie Boga w ciągu dnia jest czymś trudnym do wzbudzenia, oznacza to, że brak nam jasności pewnej idei tak potrzebnej, by móc pojąć, że życie duchowe pomimo nazwy nie dotyczy wyłącznie ducha, lecz związane jest z całą naszą egzystencją. Pan Bóg stworzył nas takich, jacy jesteśmy, z duszą i ciałem. Dlatego powinniśmy uczyć się, że znaczenie dla naszego życia mają nie tylko okoliczności duchowe, ale także cielesne, jako coś, czego Pan Bóg pragnie. Gdyby Pan zechciał, abyśmy byli czystymi duchami, stworzenie nas takimi nie sprawiłoby mu żadnej trudności, już sama myśl zrodzona przez Jego wolę natychmiast by się wypełniła. Nie. Bez wątpienia Pan chciał nas takich, jacy jesteśmy, i właśnie w otoczeniu spraw materialnych powinniśmy nawiązywać nieustający dialog z Panem, którym jest obecność Boga. Działanie niezgodne z tym stwierdzeniem jest równoznaczne z nieznajomością Bożego zamysłu wobec każdego z nas i inicjuje krótszy lub dłuższy proces prowadzący do tragedii. Jeśli bowiem nie szukamy Boga w codziennych doświadczeniach, to pozostawiamy je poza marginesem zabiegania o świętość, które powinno ukierunkować życie każdego chrześcijanina. Takie doświadczenie spotyka tych, którzy nie do końca pojmują, że Pana Boga można spotkać między garami, według słów świętej Teresy. I tak umyka im życie. Są jak szklarniane kwiaty, którym brak miłości tego, kto spotyka Pana Boga w pracy, w życiu rodzinnym, w wolnym czasie i w relacjach z kolegami po fachu. Słowem, doskonale rozumiejąc, czym jest miłość Boża z braku intymnej relacji z Bogiem, która ogrzewa nasze życie, mają ostudzone serca.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.